Bybit wprowadza zmiany w kontraktach, rynek reaguje spokojnie. Skandal wokół Aster, oskarżenia o manipulacje, airdrop i decyzja DeFi Llama. Indie i USA łączą siły. CBI zamraża kryptowaluty z międzynarodowego oszustwa bankowego. Rosyjska sieć krypto pod lupą USA. 6 miliardów dolarów przepływów w stablecoinie A7A5. James Wynn. Szalony gracz, który rozbujał rynek memecoinów. Żelazna dama Japonii popiera kryptowaluty. Czas na nową erę regulacji. Tajlandia otwiera się na kryptowalutowe ETF-y. Nie tylko Bitcoin. Arc Miner. Nowa era pasywnego dochodu z Bitcoina. 21x wkracza do USA. Rewolucja w handlu finansowym na blockchainie. Changpeng Zhao wśród najbogatszych ludzi świata. Fortuna za BNB rośnie w zawrotnym tempie. Zanim zaczniemy, witajcie na kanale Crypto Wiadomości Polska. Miejscu, gdzie codziennie znajdziecie najświeższe i najważniejsze informacje ze świata kryptowalut. Pamiętajcie proszę, żeby zostawić suba i dać łapkę w górę, to pomaga nam tworzyć więcej wartościowych treści. Zachęcamy również do dyskusji w komentarzach na tematy, które za chwilę Wam przedstawimy. A jeśli ciekawi Was świat sztucznej inteligencji, sprawdźcie nasz nowy kanał w AI Domości. Link znajdziecie w opisie filmu. Zapraszamy do oglądania. Bybit wprowadza zmiany w kontraktach, rynek reaguje spokojnie. Platforma Bybit ogłosiła wprowadzenie zmian w maksymalnym limicie otwartych pozycji dla kontraktów wieczystych HUK-USDT oraz PHB-USDT. Nowe zasady weszły w życie 1 września 2025 roku i są częścią regularnych działań mających na celu optymalizację handlu oraz poprawę stabilności rynku. Jak podkreśla Bybit, korekty te mają pomóc w lepszym zarządzaniu ryzykiem i dostosowaniu płynności do bieżącej sytuacji rynkowej. Co istotne, zmiany nie obejmują największych kryptowalut, takich jak Bitcoin czy Ethereum, a jedynie wybrane pary kontraktowe. To potwierdza, że są one rutynowym elementem strategii utrzymania bezpieczeństwa i efektywności platformy. Decyzję o aktualizacji podjęły wewnętrzne zespoły Bybit odpowiedzialne za zarządzanie ryzykiem i produkty pochodne. Co ciekawe, żadne oficjalne oświadczenia od prezesa Bena Zhou ani innych przedstawicieli firmy nie zostały wydane, co sugeruje, że chodzi o standardową, techniczną korektę, a nie reakcję na nagłe wydarzenia rynkowe.
Eksperci zwracają uwagę, że podobne aktualizacje w przeszłości nie prowadziły do większej zmienności kursów. Zmiany te mają przede wszystkim na celu utrzymanie płynności i stabilności handlu. Historyczne dane pokazują, że wpływ tego typu działań Bybit na szerszy rynek jest znikomy, a sam proces wpisuje się w długofalową strategię firmy polegającą na minimalizowaniu ryzyka i dostosowywaniu się do zmieniających się warunków rynkowych. Zdaniem analityków z portalu CanalCoin, Bybit konsekwentnie realizuje politykę dopasowywania limitów otwartych pozycji do dynamiki rynku, co pozwala uniknąć nadmiernej ekspozycji i potencjalnych wahań cenowych. W skrócie, to nie rewolucja, a kolejny krok w stronę stabilnego i bezpiecznego handlu na jednej z największych giełd kryptowalutowych na świecie. Skandal wokół Aster, oskarżenia o manipulację, airdrop i decyzja DeFi Llama. Na rynku DeFi wybuchła burza. Platforma analityczna DeFi Llama usunęła z listy dane o wolumenie kontraktów wieczystych Aster po tym, jak społeczność zaczęła kwestionować ich wiarygodność. Wszystko zaczęło się od podejrzeń, że statystyki handlowe Aster były niemal identyczne z tymi z giełdy Binance, co sugerowało możliwą manipulację. Jeden z założycieli DeFi Llama, znany pod pseudonimem 0xNGMI, wyjaśnił, że zespół nie ma dostępu do szczegółowych danych. Nie wiadomo, kto faktycznie składa i realizuje zlecenia. Dlatego dopóki nie zostanie to zweryfikowane, wolumeny Aster zostały usunięte z zestawienia. Jak podkreślił, polityka DeFi Llama jest jasna. Zero tolerancji dla podejrzanych danych. Nie wszyscy jednak zgadzają się z tą decyzją. Część użytkowników chciała, by Aster pozostał na liście z ostrzeżeniem o wątpliwej wiarygodności. Ale 0xNGM i uznał, że takie rozwiązanie zaburzyłoby ogólny obraz rynku. Co ciekawe, niektórzy komentatorzy widzą w tym nawet szansę dla Aster. Znany influencer TechLead stwierdził, że jeśli Aster naprawdę przeniósł płynność z Binance do świata DeFi, to może to być przełom i powód do optymizmu. Od swojego startu we wrześniu Aster przyciągał uwagę inwestorów jako potencjalny rywal Hyperliquid. W ciągu zaledwie jednego tygodnia jego otwarte pozycje wzrosły o ponad 33 tysiące procent, a dzienny obrót sięgnął 60 miliardów dolarów, bijąc rekordy. Jednocześnie Aster mierzy się z problemami wizerunkowymi. Niedawno musiał zwrócić środki użytkownikom, którzy ucierpieli przez gwałtowny wzrost ceny nowego tokena XPL należącego do projektu Plasma. W ciągu kilku godzin cena XPL wystrzeliła z około 1 dolara do ponad 4, po czym giełda szybko zareagowała, zapewniając, że wszystkie środki są bezpieczne i wypłacając rekompensaty w stablecoinie USTD.
Na tym jednak kłopoty się nie skończyły. Społeczność zaczęła krytykować strukturę airdropu Aster. Już 14 października ma się rozpocząć tzw. Genesis Stage 2, podczas którego tokeny będzie można od razu sprzedać, bez żadnego okresu blokady. To budzi obawy przed dużą presją sprzedażową, bo do obiegu trafi około 4% całkowitej podaży. Analitycy, tacy jak Duo Nine, ostrzegają, że cena Aster może spaść nawet o połowę, zanim rynek znajdzie nowy punkt równowagi. Z kolei sami twórcy projektu przekonują, że to krok ku większej przejrzystości i uczciwości wobec użytkowników. Mimo tych zapewnień, atmosfera wokół Aster jest napięta. Zarzuty o możliwe manipulacje, problemy z danymi i kontrowersyjny airdrop sprawiły, że część inwestorów zaczęła wycofywać środki, a inni widzą w tym okazję do wejścia po niższej cenie. Jedno jest pewne, Aster znalazł się w centrum uwagi całego rynku DeFi. Indie i USA łączą siły. CBI zamraża kryptowaluty z międzynarodowego oszustwa bankowego. Indyjska agencja śledcza CBI, czyli Centralne Biuro Śledcze, zamroziła kryptowaluty powiązane z oszustwem bankowym, w którym ofiary z Florydy straciły ponad 120 tysięcy dolarów. Akcja została przeprowadzona na wniosek amerykańskiego Departamentu Sprawiedliwości w ramach umowy o wzajemnej pomocy prawnej między Indiami a Stanami Zjednoczonymi. Według śledczych skradzione środki zostały przetransferowane na konto w indyjskiej giełdzie kryptowalut WazirX, zarejestrowane na nazwisko Poonam Jaiswal, obywatelki Indii, która, jak się okazało, już nie żyje. Na jej portfelu zabezpieczono około 1/4 bitcoina, blisko 8 jednostek eteru oraz niemal 9 laków rupii indyjskich, czyli równowartość kilkunastu tysięcy dolarów. Cała sprawa zaczęła się w hrabstwie Hernando na Florydzie, gdzie w 2023 roku tamtejszy sąd wydał nakaz ścigania środków pochodzących z przestępstwa. Dokument trafił do indyjskiego Ministerstwa Spraw Wewnętrznych, a następnie do CBI, które w styczniu 2025 roku rozpoczęło działania egzekucyjne. Indyjscy śledczy potwierdzili, że po otrzymaniu materiałów z USA wszczęli dochodzenie i po weryfikacji dowodów złożyli wniosek o zabezpieczenie kryptowalut i rupii zgromadzonych na giełdzie WazirX. Jak podkreślają, jest to przykład rosnącej współpracy międzynarodowej w walce z cyberprzestępczością finansową. Z ustaleń wynika, że amerykańskie ofiary padły ofiarą schematu podszywania się pod bank, a następnie środki z przestępstwa zostały zamienione na kryptowaluty i przeniesione do Indii. Dzięki koordynacji działań między CBI a Departamentem Sprawiedliwości udało się ustalić ścieżkę przepływu pieniędzy i skutecznie je zablokować. Teraz obie strony przygotowują się do formalnego zajęcia środków. Sprawa ta pokazuje, że globalne organy ścigania coraz skuteczniej śledzą przepływy kryptowalut i reagują na próby prania pieniędzy oraz międzynarodowe oszustwa finansowe.
Rosyjska sieć krypto pod lupą USA. 6 miliardów dolarów przepływów w stablecoinie A7A5. Amerykański Departament Skarbu nałożył sankcje na rosyjską spółkę A7 Limited Liability Company, która miała obsłużyć ponad 6 miliardów dolarów w transakcjach międzynarodowych z użyciem własnego stablecoina o nazwie A7A5. Sieć ta, według źródeł, ma być wspierana przez Kreml i służyć jako alternatywny system płatności omijający zachodnie sankcje. Według ustaleń platforma A7 została stworzona specjalnie z myślą o rozliczeniach transgranicznych dla rosyjskich podmiotów, które po inwazji na Ukrainę utraciły dostęp do tradycyjnych systemów bankowych. Stany Zjednoczone uznały działalność A7 za naruszenie międzynarodowych restrykcji finansowych i natychmiast objęły firmę sankcjami. W praktyce oznacza to, że każda instytucja współpracująca z A7 może zostać odcięta od amerykańskiego systemu finansowego. Eksperci ostrzegają, że może to zaostrzyć napięcia między Rosją a Stanami Zjednoczonymi, zwłaszcza że stablecoin A7A5 działa poza zasięgiem zachodnich regulatorów i umożliwia wymianę środków bez pośrednictwa tradycyjnych banków. Analitycy podkreślają, że sprawa ma wymiar nie tylko finansowy, ale też polityczny. Pokazuje bowiem, jak Rosja stara się budować alternatywną infrastrukturę płatniczą, wykorzystując kryptowaluty do obchodzenia sankcji. Regulatorzy na całym świecie już zapowiadają zaostrzenie kontroli stablecoinów i monitorowanie podobnych sieci powiązanych z krajami objętymi restrykcjami, takimi jak Iran czy Korea Północna. W ocenie ekspertów działania Stanów Zjednoczonych to sygnał, że era szarej strefy w globalnych płatnościach krypto zbliża się do końca, a każda próba użycia cyfrowych walut do omijania sankcji będzie spotykać się z ostrą reakcją międzynarodowych instytucji finansowych. James Wynn, szalony gracz, który rozbujał rynek memecoinów. W świecie kryptowalut pojawiła się nowa, kontrowersyjna postać – James Wynn, znany w sieci jako James Wynn Real. Ten śmiałek zyskał ogromną popularność w 2025 roku, gdy jego spektakularne, mocno lewarowane transakcje na platformie Hyperliquid zaczęły wpływać na cały rynek, od bitcoina po memecoiny, takie jak Pepe. Wynn stał się prawdziwym fenomenem. Jego ryzykowne zagrania i bezpośredni styl bycia przyciągnęły uwagę zarówno fanów, jak i krytyków. W jednym ze swoich wpisów na Twitterze napisał: „Dla wszystkich hejterów, którzy tak bardzo cieszyli się, gdy mój portfel spadł o 60 milionów dolarów, teraz możecie patrzeć, jak wraca do setek milionów. Takie komentarze tylko podsycają emocje wokół jego osoby.
Dla jednych jest symbolem odwagi i wiary w rynek, dla innych przykładem niebezpiecznej spekulacji i hazardu finansowego. Jego decyzje handlowe często wpływają na płynność i zmienność głównych aktywów, takich jak Bitcoin, Ethereum, Sui czy wspomniany Pepe. W momentach, gdy Wynn otwiera lub zamyka pozycję, widać natychmiastowe reakcje rynku. Ceny potrafią gwałtownie wzrosnąć lub runąć, a wolumen obrotu skacze w górę. Wielu analityków zauważa, że działalność Wynna pokazuje, jak jedna osoba może realnie wpływać na nastroje w społeczności i krótkoterminowe ruchy cen w świecie kryptowalut. Jego styl handlu budzi fascynację, ale też pytania o zrównoważenie rynku i ryzyko nadmiernej spekulacji. Niektórzy fani chcą nawet, by James Wynn został uhonorowany miejscem w tzw. Block of Fame, nieoficjalnej galerii ikon kryptotradingu. Niezależnie od opinii, jedno jest pewne. James Wynn to dziś jedna z najbardziej elektryzujących postaci w świecie cyfrowych finansów. Człowiek, którego decyzje potrafią poruszyć cały rynek. Żelazna Dama Japonii popiera kryptowaluty. Czas na nową erę regulacji. W Japonii może dojść do przełomu w polityce wobec kryptowalut. Sanae Takaichi, znana jako Żelazna Dama japońskiej polityki i jedna z najbardziej wpływowych postaci partii liberalno-demokratycznej, publicznie poparła legalizację darowizn w kryptowalutach. Jej stanowisko, ogłoszone w październiku 2025 roku, sugeruje nadchodzące zmiany w podejściu Japonii do cyfrowych aktywów. Takaichi podkreśla, że reformy muszą być ostrożne i przemyślane, bez bezpośredniej ingerencji państwa w rynek, ale z jasnymi zasadami dotyczącymi podatków i przejrzystości. Jej inicjatywa ma stworzyć ramy prawne dla darowizn kryptowalutowych, które mogłyby być wykorzystywane m.in. w finansowaniu politycznych kampanii. Według ekspertów taka legalizacja może zwiększyć zaangażowanie branży blockchain w japońską gospodarkę i przyciągnąć nowych inwestorów. Poprawa nastrojów rynkowych mogłaby szczególnie wzmocnić handel bitcoinem i Ethereum w parze z jenem. Jednocześnie Japońska Agencja Usług Finansowych rozważa reformę podatkową, która zrównałaby opodatkowanie kryptowalut z rynkiem akcji. Oznaczałoby to niższe stawki podatkowe i większą stabilność dla traderów. Choć Japonia znana jest z zachowawczego podejścia do innowacji finansowych, działania Takaichi mogą zapoczątkować nową falę regulacyjnych zmian, bardziej przyjaznych dla inwestorów i otwartych na technologię blockchain. Jeśli reformy wejdą w życie, Japonia może ponownie stać się liderem w Azji, łącząc surową kontrolę z pragmatycznym podejściem do kryptowalut, dokładnie w stylu żelaznej damy, która potrafi balansować między ostrożnością a postępem. Tajlandia otwiera się na kryptowalutowe ETF-y, nie tylko bitcoin. Według doniesień Bloomberga, Tajlandzka Komisja Papierów Wartościowych i Giełd, SEC, przygotowuje się do znaczącego poszerzenia swojej oferty funduszy ETF związanych z kryptowalutami. Po sukcesie pierwszych funduszy opartych na bitcoinie, regulatorzy planują dopuścić do obrotu także produkty oparte na innych cyfrowych aktywach. I to już w przyszłym roku. Sekretarz generalna tajlandzkiego SEC, Pornanong Budsaratragun, potwierdziła, że instytucja współpracuje z innymi organami nad nowymi przepisami, które pozwolą lokalnym funduszom inwestycyjnym i bankom oferować ETF-y oparte nie tylko na bitcoinie, ale także na tokenach takich jak Ethereum, Solana czy nawet całych koszykach kryptowalut. Celem reformy jest połączenie innowacji z bezpieczeństwem inwestorów. ETF-y pozwalają bowiem inwestować w kryptowaluty w sposób znacznie prostszy i bardziej przejrzysty, bez potrzeby posiadania prywatnych portfeli czy ryzykownego handlu na nieuregulowanych giełdach. Według tajlandzkiego regulatora nowa oferta ma być odpowiedzią na rosnące zainteresowanie rynkiem cyfrowych aktywów. Fundusze ETF nie tylko ułatwiają inwestowanie, ale także zwiększają zaufanie inwestorów, ponieważ działają w pełni legalnie i pod nadzorem finansowym. Globalne trendy pokazują, że to kierunek, w którym zmierza świat. W Stanach Zjednoczonych zatwierdzenie spotowych ETF-ów na bitcoina na początku 2024 roku przyciągnęło miliardy dolarów w ciągu kilku tygodni. Tajlandia chce powtórzyć ten sukces na własnym rynku, dostosowując zasady do lokalnych realiów. Co więcej, eksperci przewidują, że wkrótce do grona kryptowalut z własnymi funduszami ETF mogą dołączyć takie projekty jak Cardano, Hedera, Solana czy XRP. Jak zapowiada Nate Geraci z Novadius Wealth Management, nowe ramy regulacyjne dla ETF-ów kryptowalutowych mają być gotowe jeszcze w tym roku, co otworzy drzwi do ich pełnej legalizacji w czwartym kwartale 2025. Jeśli plany wejdą w życie, Tajlandia może stać się jednym z liderów Azji w zakresie regulowanych inwestycji w cyfrowe aktywa, łącząc innowacje z przejrzystością i zaufaniem, jakiego wciąż brakuje wielu innym rynkom. Arc Miner – nowa era pasywnego dochodu z bitcoina. W świecie, w którym finanse cyfrowe zmieniają się szybciej niż kiedykolwiek wcześniej, inwestowanie w kryptowaluty stało się jednym z głównych motorów globalnego wzrostu majątku. Jednak tradycyjny handel wymaga ciągłego śledzenia rynku, zarządzania ryzykiem i złożonych operacji. Teraz na scenę wchodzi nowy model arc miner, czyli platforma cloud miningu, która pozwala zarabiać na bitcoinie bez konieczności posiadania kosztownego sprzętu. Arc miner to globalna platforma wydobywcza w chmurze, która umożliwia każdemu użytkownikowi zdalne uruchomienie koparki bitcoina przy użyciu już posiadanych kryptowalut. Cały proces jest zautomatyzowany. Wystarczy podłączyć swój portfel, obsługiwane są m.in. BTC, XRP, Doge, ETH, USDT oraz SOL. Wybrać odpowiedni kontrakt i rozpocząć kopanie w chmurze. Platforma rozlicza zyski każdego dnia, a środki trafiają bezpośrednio na konto użytkownika w ciągu 24 godzin. Wypłaty można realizować w dowolnym momencie, a system obsługuje wszystkie popularne sieci blockchain od TRC20 po BNB Smart Chain. W przeciwieństwie do tradycyjnego górnictwa, arc miner stawia na czystą energię, wykorzystując wiatr, wodę i słońce, by osiągnąć neutralność węglową. Dzięki temu zarabianie na kryptowalutach staje się nie tylko bardziej efektywne, ale też przyjazne środowisku. Według twórców platformy z arc miner korzysta już ponad 7 milionów użytkowników na całym świecie. System zabezpieczeń opiera się na zimnych portfelach i szyfrowaniu SSL, zapewniając poziom bezpieczeństwa porównywalny z bankowym. Dzięki temu nowemu podejściu inwestorzy mogą generować stabilny, pasywny dochód bez konieczności technicznej wiedzy czy kosztownych inwestycji w sprzęt. Dla wielu to zapowiedź nowej ery w świecie wydobycia kryptowalut, czystej, automatycznej i dostępnej z każdego miejsca na Ziemi. 21x wkracza do USA. Rewolucja w handlu finansowym na blockchainie. Firma 21x, znana z wprowadzenia innowacyjnych rozwiązań w handlu i rozliczeniach na blockchainie, ogłosiła wejście na rynek amerykański. 6 października spółka zarejestrowała nowy podmiot w stanie Delaware i otworzyła główną siedzibę w Nowym Jorku, rozpoczynając rozmowy z amerykańską Komisją Papierów Wartościowych i Giełd, czyli SEC, w sprawie uzyskania pełnej zgody na działalność. Celem ekspansji jest stworzenie regulowanej giełdy opartej na blockchainie, która umożliwi handel tokenizowanymi akcjami, obligacjami i innymi cyfrowymi instrumentami finansowymi. Dzięki zastosowaniu technologii łańcucha bloków 21x chce przyspieszyć rozliczenia, obniżyć koszty transakcji i zapewnić pełną przejrzystość procesów. To, co 21x osiągnęła wcześniej w Europie, teraz ma szansę zmienić amerykańskie rynki kapitałowe. Eksperci porównują ten moment do wejścia Spotify na rynek muzyczny, symbolicznego przełomu, który otworzył drogę do modelu 24-godzinnego, bezpośredniego handlu i natychmiastowych rozliczeń między uczestnikami rynku. Wprowadzenie takiego systemu w Stanach Zjednoczonych może mieć ogromne znaczenie dla inwestorów i instytucji finansowych. Rozliczenia w czasie rzeczywistym, pełna transparentność i regulowana infrastruktura on-chain to kroki w stronę nowej generacji rynków kapitałowych. Według analiz serwisu CoinQ, uruchomienie 21x w USA może zainicjować głębokie zmiany w efektywności handlu i zgodności regulacyjnej, szczególnie jeśli platforma oprze się na publicznych sieciach takich jak Ethereum. Takie rozwiązanie może znacząco zwiększyć płynność i dynamikę rynku. W chwili ogłoszenia ekspansji Ethereum utrzymywało się na poziomie około 4,5 tysiąca dolarów, notując lekki spadek w ciągu doby, ale jednocześnie wzrost o ponad 10% w ujęciu tygodniowym. To tylko potwierdza, że nastroje wokół blockchaina i tokenizacji aktywów pozostają optymistyczne. A 21 razy może być jednym z tych projektów, które naprawdę zdefiniują przyszłość finansów cyfrowych.
Changpeng Zhao wśród najbogatszych ludzi świata, fortuna za BNB rośnie w zawrotnym tempie. Założyciel Binance, Changpeng Zhao, znany w świecie kryptowalut jako CZ, właśnie awansował na 21. miejsce na liście najbogatszych ludzi świata według magazynu Forbes. Jego majątek został oszacowany na 87 miliardów 300 milionów dolarów, co czyni go jednym z najbogatszych przedsiębiorców w branży technologii finansowych. Tak ogromny wzrost majątku to bezpośredni efekt dynamicznego wzrostu wartości BNB, Binance Coin, czyli natywnego tokena ekosystemu Binance. Zhao nie kryje dumy ze swojego projektu, mówiąc: moje bogactwo jest ściśle powiązane z wynikami BNB i jestem dumny z tego, co udało się zbudować w Binance przez te lata. Choć CZ ustąpił ze stanowiska prezesa w 2023 roku, jego wpływ na świat kryptowalut jest wciąż ogromny. Wzrost jego majątku ponownie zwrócił uwagę inwestorów i mediów na strategię Binance, która pozostaje jednym z filarów rynku cyfrowych aktywów. Co ciekawe, wzrost fortuny Zhao nie wywołał bezpośrednich skutków na szerszym rynku, poza oczywistym wzmocnieniem pozycji BNB. Analitycy podkreślają jednak, że wzrost wartości tego tokena często idzie w parze z ogólnym optymizmem inwestorów wobec rynku kryptowalut. Eksperci zauważają też, że imponujący wynik CZ może ponownie przyciągnąć uwagę regulatorów, zwłaszcza że Binance wciąż jest globalnym liderem w handlu kryptowalutami i odgrywa kluczową rolę w kształtowaniu płynności rynku. Historia Zhao pokazuje, że indywidualne fortuny w świecie krypto potrafią rosnąć tak samo szybko, jak spadają, a w jego przypadku to wzrost, który odzwierciedla siłę całego ekosystemu Binance i jego nieustanny wpływ na globalny rynek cyfrowych finansów. To już wszystko na dzisiaj. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, zostaw łapkę w górę, subskrybuj i kliknij dzwonek, ponieważ jak wspominałem na początku, bardzo nam to pomaga w rozwijaniu się, regularności oraz polepszaniu jakości treści, które Wam dostarczamy. Zachęcam do dyskusji w komentarzach na wyżej przedstawione tematy, który news był najmocniejszy i co jeszcze chcielibyście zobaczyć na kanale. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ostrzeżenie o ryzyku. Żadna z analiz ani informacji zawarta w tym filmie czy kanale nie jest rekomendacją inwestycyjną w rozumieniu przepisów rozporządzenia ministra finansów z dnia 19 października 2005 roku w sprawie informacji stanowiących rekomendacje dotyczące instrumentów finansowych lub ich emitentów, Dziennik Ustaw z 2005 roku, nr 206, pozycja 1715. Wszystkie informacje są prywatną sugestią właścicieli kanału, którzy nie ponoszą odpowiedzialności za działania widzów na rynku kryptowalut, podjęte na podstawie informacji zawartych na nim oraz poniesione przez to zyski bądź straty. Każdą informację należy poddać własnej analizie i w oparciu o nią podjąć stosowną decyzję. Nie polecam kopiować moich zagrań ani analiz. Kanał oraz zawarte na nim informacje, analizy czy relacje mają wyłącznie charakter rozrywkowy. Pamiętaj, że inwestowanie na rynku kryptowalut niesie ze sobą ryzyko utraty części lub całości środków. Wchodząc w ten rynek, podejmujesz własną, świadomą decyzję i akceptujesz to.